Dzień dobry, nazywam się Iwona Nasterska. Dzisiaj w naszej serii Q&A odpowiem na pytanie, które pacjenci często zadają. Dlaczego w praktyce stomatologii biologicznej używany jest ozon? Ozon używany jest do dezynfekcji miejsc po zabiegach chirurgicznych, jako wspomaganie leczenia zapaleń, np. przy leczeniu zapaleń przyzębia, do dezynfekcji ubytków próchnicowych przed założeniem wypełnienia oraz w ogóle do przyspieszenia procesów gojenia. Ozon powstaje z powietrza w obecności energii, w tym przypadku energii elektrycznej. Cząsteczka ozonu szybko rozpada się na cząsteczkę tlenu i tlen jednoatomowy. To właśnie tlen jednoatomowy jest bardzo reaktywny, jest on bardzo silnym oksydantem i to on reaguje z komórkami bakterii i innych drobnoustrojów. Błony komórkowe bakterii nie mają enzymów antyoksydacyjnych, dlatego też nie mogą się bronić przed silnym oksydantem. Ozon doprowadza do rozpadu błony komórkowej bakterii i jednocześnie do po prostu śmierci tych komórek. Jest też w stanie zniszczyć otoczki wirusów. Natomiast zdrowe komórki mają enzymy antyoksydacyjne i w związku z tym ozon nie jest dla nich szkodliwy. W naszej praktyce używamy urządzenia ozon DTA. Na zakończeniu szklanej sondy wytwarzany jest ozon, który precyzyjnie dostarczany jest do miejsca, które leczymy. Na przykład po usunięciu zęba sonda ta wkładana jest do zębodołu. Jednocześnie też musi być stosowane ssanie, ponieważ ozon nie powinien być wdychany. Uzyskujemy efekt dostarczania ozonu o dużym stężeniu precyzyjnie do miejsca, które chcemy zdezynfekować. Jednocześnie też następuje zwiększenie dopływu tlenu do tkanek, co znacznie przyspiesza gojenie. Ponieważ wytwarzane jest silne pole elektromagnetyczne, powoduje to zwiększenie przepływu krwi. To jest szczególnie istotne w zębodołach po ekstrakcji, ponieważ w dużym stopniu zapobiega to powstawaniu suchych zębodołów. Ozon właściwie stosowany nie ma żadnych efektów ubocznych i nie jest szkodliwy dla zdrowych komórek. Wykazuje silne działanie dezynfekujące i przyspieszające gojenie.